Cześć, dziś pokażę wam, no wiecie. Czyli tak. Pokażę wam pet shopy, moje pet shopy. Mam ich 80. No na Mikołaja zostanę następne pet shopy, ale to na Mikołaja. No dobra, więc pokazuję. Pierwszy to taki chomiczek, który bardzo mi się podoba i on jest taki fajny. Tutaj ma LPS śliczny, no zobaczcie. No, to taki. Aha, i najlepsze na koniec. Dalej mamy taką śliczną flaszkę. Nie wiem, co to jest. Mi, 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 mi. Więc to ona ma brokat, i ona ma LPS i to p, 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 p. Dobra, dalej mamy takiego konia. Przepraszam, że jest trochę zniszczony, ale to było mojej siostry i ma tu LPS. Możemy widać. I ma tu brokat. Dalej mamy małpiszka. On nie ma magnesu. On nie ma LPS. I ma różowy magnes. O. Mam jeszcze takiego drugiego, który ma różowy magnes, ale niektórzy mówią, że jest czerwony, a niektórzy różowy. Ja też mówię, że to jako różowy. Jest taki śliczny. Zobaczcie, jak oczy. Jest piękny. Znowu się zaplątało. Dalej mamy takiego Mimi. I mamy takiego psa. On jest taki, LPS ma. O, czekajcie, bo nie widać. Żeby moja siostra nie wyszła do pokoju. Może żeby widać LPS. Okej. I to takie LPS. Lipisi, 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 pi. Dobra, więc to teraz mamy taką kotkę, śliczna jest, bardzo ładna. Ona ma dziurkę. Ma LPS. O, tutaj nic nie widać, ale dobra. I ona jest taka śliczna. Widzieliście ją chyba w... Czekajcie. Przepraszam, że to gra.
Dobra, i to taki petek, śliczny jest, no po prostu wow. Dobra. I teraz najlepszy. Ja go tak uwielbiam. No, że normalnie czadersko. To ten kotek. On tutaj ma takie... Ja tu daję za księżycę. On jest taki czysty. Nie, nie jest czysty na uszkach, ale pozostały jest taki czysty. Przepraszam, że nie ma ogona. I on jest taki piękny. Mi, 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 mi. Jest taki ładny, on jest podobny do tego kotka. Nie są te sami. <laughs> No i to ten. Okej. Dalej mamy takiego psa. On ma LPS. Nie, nie, nie ma LPS? Nie, nie ma. On ma dziurkę. Jest z starszej serii. Jest ładny. Po prostu. Dobra. O matko, przepraszam bardzo. Aha, i tutaj narysowałam takiego shorthaira. No, tutaj taki. Dobra. Teraz może się zajmiemy ubraniami. Tylko poczekajcie chwilę. Bo trudno znaleźć te ubrania, ale spokojnie. Okej, już wiem, gdzie są. Dobra. Jeszcze pokażę wam taki pokój, który sam zrobiłam. Poczekać, może pokażę już od razu ten pokój, ale żeby się nie zniszczył. Nie, dobra. I on... Dobra. Sorry, że tak długo, ale musiałam. Dobra, i zaczynamy się ubraniami, które ja niektóre zrobiłam sama, niektóre nie zrobiłam sama, więc... Jezu. Dobra. Bo jedno się zaplątało. To jest taka niby opaska, ale ja udaję go jakoś naszyjnik. I to jest taki o. Dalej mamy taką kokardę.
Dalej mamy takiego wisiorka. Przepraszam, bo ktoś mi wchodził i to jest taki wisiorek i mogę wam pokazać, jak wygląda. Weźmiemy kotkę. No i zakładamy tam wisiorek na kotkę. No i tak wygląda. Okej, ściągnę tylko to. No. To odłożę. Miałam jeszcze naszyjnik, ale chyba się mi zgubił, co ten. To jest pierścionek. On może być raz na ogon, a raz na łapę. No to więc jest taki. No i teraz to złożę i to jest moje pudełko. No i teraz pokój. Przepraszam, bo muszę go ostrożnie, bo ja mam tu pełno sporo rzeczy. Ale najpierw sobie to odłożę. Laptop i komórkę, którą sama zrobiłam. Musiałam. Mam bardzo dużo bakterii. No i to on. Petek już w nim zamieszka. On ma taką kołderkę, która jest uszyta. A moja koleżanka da taką torebkę, którą sama zrobiła, uszyła. Uszyła, bo jest trochę starsza ode mnie. No i tak, bierzemy petka. Może być na przykład ta kotka. Może kotki. No i więc tak. Ona wchodzi do pokoju. Teraz bierze laptop. To on jest. I wpisuje coś, odkłada laptop. Na taką, zrobiłam to z waciku. Komputer zrobiłam sama. Teraz wchodzi do komputera. No i tutaj teraz napisała grę wisienki. Okej. Napisała grę wisienki. Teraz idziemy spanie. Ona ma takie śliczne kwiatki.
Potem idę się ubrać, czyli do jej szafy. Otwieramy szafę. I teraz idę do spania. Może najpierw sobie coś obejrzy. Nic nie widać. O, taki telewizor, w środku ogląda Pet Shopy. Dobra, więc położę ją, niech pójdzie spać. No więc to jest taki pokój. Dobra. I ostatni petek to... Przepraszam. To mój najlepszy taki chodzący piesek. To jest Bernard. On ma nie jedną dziurę i znak LPS ma? Nie, on ma taką łapę. I on chodził znakiem takiego. Tak mydlał ogonkiem i tak chodził. Muszę kupić mu baterię. I teraz najlepszy z moich ukochanych. Położę tylko, bo nie umiem trzymać tego. To jest kotek i lama. I one tak wyglądają. Jedna kotka. Wezmę. Jedna kotka. Ona ma tutaj takie, no niby, to jest śliczna, po prostu wow, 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 wow. I ona jest taka śliczna, no normalnie. I zrobiłam brokatem. Za chwilę wam pokażę. Innego mojego kreatka, który mi się kreatował. No, pokażę mojej siostry. Tu mamy taki brokat. Za chwilę pokażę go. Dobra. Otworzyłam już szafę. I wyjmę tylko trzy kolory.
Są takie. I dam petka, który będzie występował, czyli ten. Teraz muszę podłożyć jakąś kartkę, bo mama powiedziała, nie mogę tego zepsuć. Więc nie wiem. Może wiem już. Oderwę mojej siostry kartkę. Dobra. Dobra. Aha, wróciłam dzisiaj ze szkoły. Byłam tylko dwie godziny. Dobra. No więc bierzemy petka. Położymy go tu. Bierzemy czerwony. No i teraz co robimy? Usunę to trochę. O Jezu, przepraszam. O Jezu, przepraszam. Dobra. No i teraz co robimy? Bierzemy petkę i bierzemy czerwony. Albo nie, złoty. Albo inny. Przepraszam za tak mysł. Muszę tylko... No i tak. Odkręciłam już to i nalałam do petkowi. Urwało mi się kilka kartek. I teraz co robimy? I to wygląda. Teraz po zrobieniu wymiasowania tego. Dobra. I to przez chwilę przytrzymamy. Kurde. Kurde. Mam na ręce. No i tak wygląda. Odklejamy to. I wyszło nam taki brokat. A to sobie zatrzymam. No i teraz drugiego. Tym samym kolorem, nie żałujcie kolorów. Miałam ich 5 chyba. I zrobiłam teraz taki kolczyk. Teraz znów wam zmazuję. No i to... O Jezu. Odklejaj mi się. Okej, brudne ręce wiem. Dobra. I tak wygląda. Pięknie. I odkładamy go na półkę.
Nic się nam nie pobrudziła. Pusta kartka. I tutaj ja cieszę się z tego shorthaira. No więc tak. Tak, stoi. To są wszystkie ubrania. A teraz pytki. I pokój. I oczywiście obrazek pytka. No to na tyle na dzisiaj. To więc subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Do następnego filmu. Pa! Pa, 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 pa. No dobra. Dobra. Teraz się naprawdę żegnam. Pa.